Średnio robotnik niewykwalifikowany zarabiał tutaj przed wojną 3 złote dziennie. Ślusarz, tokarz albo na przykład jakiś inny fachowiec już 5 do 6 zł dziennie. Piekarz zarabiał 8 zł, a wykwalifikowany i bardzo dobry mechanik między 10 a 11. Urzędnik państwowy między 7 a 8, natomiast naczelnik już wydziału kupę forsy 45 zł. Średnio utrzymanie czteroosobowej rodziny w 1937 roku w Wilnie kosztowało 4 zł i 68 groszy. No skoro litr mleka kosztował 14 groszy, kilo ziemniaków 20 groszy, a jajko między 1 a 2 grosze, no to można było jakoś żyć. No tak, ale jeszcze uwzględniono na przykład w tym wszystkim, że raz w miesiącu tych ludzi było stać na jedno mydło, na jeden przejazd na przykład autobusem i na jedną gazetę. Więc to życie nie było takie kolorowe, jakby się tak naprawdę wydawało.
Tajemnice Ziem Odzyskanych we wtorki o 21:00 tylko na History Channel.